Dzwoń do Polski za jednego centa za minutę na telefony stacjonarne bez żadnych dodatkowych kosztów.
Są kłopoty z wylotem Artura Szpilki do Stanów Zjednoczonych. Został zawrócony i jak wygląda teraz jego aktualny stan wizowy po dwóch dniach spotkań w ambasadzie U S A?
Sytuacja wygląda w ten sposób. Około godziny siedemnastej dnia dzisiejszego, środa, dostałem informację od naszego partnera, adwokata z Florydy, Leona Margulesa, który jest współpromotorem Artura. Mieliśmy połączenie konferencyjne z, z kolejnym adwokatem, który zresztą prowadzi cały czas sprawę Artura, to jest specjalista spraw imigracyjnych, że właśnie po dwudziestu pięciu godzinach od złożenia wniosku, w ciągu, po dwudziestu pięciu godzinach dostaliśmy tak zwany approval na wizę P jeden. To oznacza w praktyce tak jakby, tak jakby przyznanie tej promesy, czy, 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 czy w ogóle już samej wizy na, na, na kategorii P jeden, czyli tej dużo trudniejszej do uzyskania niż tradycyjna wiza, co jest podobno w ogóle absolutnie rekordem świata i bardzo się z tego powodu cieszymy. Jeszcze raz naprawdę dziękujemy Ambasadzie Stanów Zjednoczonych w Warszawie, bo to jest ogromna ich zasługa, że tak życzliwie naprawdę akurat w naszej sprawie konsekwentnie i, i, i że tak powiem, no, bardzo energicznie działają. Bez tego by się nic nie wydarzyło. Ja przypomnę, że Artur już dzień po wylądowaniu miał spotkanie z konsulami. Dla nas był praktycznie, no, wydaje mi się, że nawet konsulat otworzony, ponieważ no, nikogo więcej nie było. Dzisiaj byliśmy kolejny raz zaproszeni, więc naprawdę widać potężne zaangażowanie pozytywne i pomagające dla nas, pomagające Arturowi przez, yy, przez Ambasadę Stanów Zjednoczonych, przez pewnie pana ambasadora, przez całą grupę konsulów. Nawet żart, żartowała dzisiaj ochrona, że pani konsul wczoraj do dziesiątej wieczorem siedziała nad sprawą Artura. I pierwszy krok mamy zrobiony. To jest bardzo duży krok, natomiast został nam jeszcze drugi krok do zrobienia. Mianowicie, ja tak będę upraszczał, nie będę terminologii angielskiej używał, trzeba zdjąć jakby zablokowanie czy cofnięcie zakazu wjazdu Arturowi na teren Stanów Zjednoczonych. No i to jest, to jest równie ważny krok, bo, bo te kroki obydwa muszą być razem zrealizowane, żebyśmy mieli sukces. Pierwszy został zrealizowany w tempie, tak jak powiedziałem, ekspresowym, natomiast no, czekamy w dalszym ciągu na drugi. W dalszym ciągu liczymy na to, że no, ambasada nie spocznie w, że tak powiem, w przypominaniu, w pewnie w tłumaczeniu odpowiednim organom w Stanach Zjednoczonych, ponieważ no, trzeba powiedzieć sobie jasno, że i jeden krok, i drugi krok zależą nie tylko od samej ambasady w Warszawie, ale od urzędów, tak, które wydają końcowe decyzje w Stanach Zjednoczonych. E, Więc no, powiedzmy sobie szczerze, w skali e, państwa Stanów Zjednoczonych sprawa nasza, a sprawa Artura jest jakąś zupełną drobinką. Jesteśmy tam jak, nie wiem, ziarenko ryżu przy pewnie setkach tysięcy czy dziesiątkach tysięcy w miarę podobnych spraw z całego świata. I krótko mówiąc, no, jeżeli, jeżeli, że tak powiem, no, to się wszystko dobrze skończy, to naprawdę będzie to zasługa ambasady. Dlatego to w każdym wywiadzie podkreślam, bo zupełnie bez y, absolutnie sympatii do sportu, z szacunku do osiągnięć polskich sportowców, ambasada się tutaj zupełnie zaskakująco, no nieprawdopodobnie nawet pozytywnie i energicznie stara nam pomóc. Bez tego byśmy kompletnie nic nie zrobili.
Czy istnieje jakakolwiek możliwość, że jeśli Artur już uzyska wszystkie potrzebne dokumenty, poleci do Chicago, znowu będzie miał kłopoty na lotnisku? Czy to jest decyzja urzędników pracujących na lotnisku, czy nie powinno już tego być?
No, to jest tak, że za każdym razem każdy oficer imigracyjny ma prawo do podjęcia autonomicznej decyzji. W tej chwili, gdyby się okazało, że Artur dostanie wizę, ona zostanie, że tak powiem, wklejona do paszportu, no to teoretycznie ma być ciekawa bardzo sytuacja, której oczywiście nie będziemy próbować, ale teoretycznie jest świeża wiza i to ta poważna wiza, a, a w dalszym ciągu zakaz wjazdu. Natomiast wydaje się no, absolutnie bardzo wysoce prawdopodobne, że gdyby Artur miał i wizę, i, i, i to zdjęcie tej, tej blokady, cofnięcie zakazu, no to nie ma żadnych przesłanek do tego, żeby, że tak powiem, Arturowi uniemożliwić wjazd na teren Stanów Zjednoczonych.
Mhm. Czy ktoś ze strony organizatorów gali w Nowym Jorku kontaktował się z wami, badał sprawę, jak to wygląda, yy, dawał jakieś ultimatum?
Ja myślę, że większość polskich kibiców, zresztą jest to zrozumiałe, bo nie mają skąd czerpać takiej wiedzy, nie wiedzą, że Leon Margulis, który jest naszym partnerem w karierze Krzysia Włodarczyka, w karierze Artura Szpilki, jest znanym adwokatem z Florydy, który na przykład, żeby było śmieszniej, jest adwokatem Gary Shawa, adwokatem Di Belli, jest znanym powszechnie w Stanach Zjednoczonych adwokatem w sprawach sportowych, ponieważ na co dzień nie zajmuje się sprawami imigracyjnymi, tylko ma, że tak powiem, kolegę, partnera, który się tym zajmuje od wielu, wielu lat. Przypomnę, że w grupie Warriors Boxing boksowali zawodnicy, którzy mieli bardzo skomplikowane życiorysy, na przykład Kolumbijczyk Edison Miranda, po, nie wiem, zawodników jak Ibragimow, który teoretycznie też wydawało się, że nie ma żadnych szans wjechać do Stanów Zjednoczonych, a jak wiemy, boksował wielokrotnie. Więc myślę, że tu kibice, nie mając tej wiedzy, nie znając życiorysu, bo i skąd pana Margulesa, trochę myśleli, że myśmy to jakby zaniedbali. Tak nie było. I no, w tej chwili naprawdę Artur jest w bardzo dobrych rękach. Zarówno Gary Shaw, jak i H B O doskonale zna Leona Margulesa. W związku z tym bardzo miły, że tak powiem, gest ze strony Gary Shawa, całego teamu Jenningsa, no był gestem stricte medialnym tak naprawdę, ponieważ wiedzą doskonale, że jak Leon jest w to za, za, zaangażowany, to po prostu się pewnie nic więcej nie da zrobić. Przypomnę, że sam Gary Shaw e, współpracuje od lat z Leonem Margulesem jako właśnie swoim prawnikiem, tak samo Lou DiBella, naprawdę bardzo skomplikowane sprawy Leon prowadzi sportowe. No i jak się weźmie pod uwagę te trzy grupy, które na stałe całkowicie w sposób prawniczy obsługuje Leon, to naprawdę mogą wszyscy kibice wierzyć, że w grupie Di Belli, w grupie Gary Shawa, w grupie samego Leona jest mnóstwo zawodników zagranicznych. Pewnie drugie tyle dochodzi zawodników, których agentami jest Samson Lewkowicz, który także obsługuje Leon Margules, więc on naprawdę się na tym zna i, i, i naprawdę zna też najlepszych prawników, którzy zajmują się tylko sprawami imigracyjnymi. Więc no, nikt, nikt jakby nie zwraca się do nas z chęcią wielkiej pomocy, bo, bo wiedzą, że po prostu nie mają żadnych innych argumentów niż, ani wiedzy niż Leon Margulis. Natomiast no, jesteśmy wstępnie umówieni. Ja nie wiem, skąd się jakieś bzdurne terminy czwartkowe pojawiły, bo takiej nie było żadnej rozmowy. Rozmowa była taka, że no, do piątku zameldujemy H B O, co, co się w sprawie dzieje.
Chcę przypomnieć, że w dwadzieścia pięć godzin udało nam się uzyskać tą approval na, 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 na wizę P jeden, gdzie podobno to w najlepszym warunku trwa około dwóch, trzech, czterech tygodni, więc ten pierwszy krok zrobiliśmy wspaniale. Natomiast, żeby był sukces, musi być wykonany krok drugi.
Mhm. A tak już wracając do samej walki, pan otwarcie mówił, że pana zdaniem to jest jakieś pół roku za wcześnie dla Artura na tę walkę. Czy po tych wydarzeniach ten niepokój o wynik walki rośnie?
Nie, szczerze mówiąc, już, już, już od wielu, wielu dni e, zaakceptowaliśmy ten stan, który, który jest. No, zaakceptowaliśmy, podejmując decyzję, godząc się na tą walkę, e, że, że, że przystępujemy do tej walki. I ja powiem, przyznam szczerze, e, oczywiście, że taka sucha, zimna wiedza e, podpowiada mi, że pewnie byłoby lepiej, żeby Artur jeszcze co najmniej jedną, może nawet dwie solidne walki w międzyczasie stoczył. Natomiast no, są takie emocje, taka adrenalina, takie zainteresowanie tą walką. E, Artur się tak cieszy, tak ciężko trenuje, że, że naprawdę myślę, że gdybyśmy cofnęli czas, na pewno drugi raz też byśmy podjęli taką samą decyzję.